Moja współlokatorka ze studiów wydawała się totalnie leniwa. Zasypiała na wykładach, nie robiła notatek, imprezowała całe weekendy, a ja siedziałam godzinami nad książkami. Wszyscy myśleli, że olewa naukę i że długo tak nie pociągnie. Egzamin końcowy z chemii był naprawdę trudny. 3 godziny męczarni, po których nawet najwięksi kujoni wychodzili na skraju załamania. Profesor chwalił się, że od 5 lat nikt nie zdobył więcej niż 85%. Wieczorem przed egzaminem ledwo oddychałam ze stresu, a ona spokojnie oglądała Netflixa i jadła chipsy. Błagałam ją, żeby chociaż trochę się pouczyła, ale tylko wzruszyła ramionami, mówiąc: spokojnie, ogarnę to. Rano dalej spała, na 30 minut przed egzaminem. Dosłownie wyciągnęłam ją z łóżka. Przyszła w piżamie i klapkach, bez kalkulatora, bez długopisu. Pożyczyła wszystko od innych i przez chwilę tylko wpatrywała się w arkusz. Byłam pewna, że odda pusty. Ale wtedy coś się zmieniło. Zaczęła pisać bez przerwy. Strona po stronie, pełno wzorów i obliczeń, których nigdy wcześniej nie widziałam. Skończyła godzinę przed czasem i po prostu wyszła. 2 tygodnie później profesor wywołał ją na środek sali. Powiedział, że czegoś takiego jeszcze nie widział. Zdobyła 100%, a pytanie bonusowe rozwiązała lepiej niż on sam. Okazało się, że nocami sama uczyła się zaawansowanej chemii, kiedy wszyscy myśleli, że marnuje czas w internecie. Nie była leniwa, po prostu nudziła się tym, co robiliśmy na zajęciach.